W PRL-u wszystko było na kartki. Ale nie tylko chleb i mięso. Na kartki było szczęście, cierpliwość i zdrowy rozsądek. Bo żyjąc w tamtych czasach, człowiek musiał mieć coś więcej niż etat i dowód osobisty. Musiał mieć znajomości, spryt i fantazję. Wtedy narodziło się słowo, które do dziś brzmi dumnie i z uśmiechem: kombinować. Nie znaczyło kraść, nie znaczyło oszukiwać, znaczyło przeżyć. Kiedy półki w sklepach świeciły pustkami, a papier toaletowy był luksusem większym niż samochód, ludzie zaczęli tworzyć własny system. Niepisane prawo wymiany, przysług i genialnych pomysłów, dzięki którym można było mieć wszystko, czego oficjalnie mieć się nie dało. W PRL-u każdy był trochę wynalazcą, trochę handlowcem, trochę artystą i każdy znał kogoś, kto coś załatwi. To była epoka, w której z jednej strony brakowało wszystkiego, a z drugiej narodziła się niezwykła polska kreatywność, bo w kraju, w którym nie było nic, Polacy potrafili zrobić coś z niczego. I właśnie o tej sztuce przetrwania opowiemy dziś. Ale zanim zaczniemy, chciałbym Cię poprosić o zostawienie subskrypcji na tym kanale. Ciebie to nic nie kosztuje, a dzięki temu mój kanał będzie się rozwijać. Dziękuję i zapraszam do oglądania. Sklep w PRL-u to było miejsce pełne emocji. Nie zakupów, emocji. Bo nigdy nie było wiadomo, co tam dziś będzie. Może nic, a może cud, kawa, masło, a czasem nawet szynka. Ludzie stali w kolejkach godzinami, czasem całą noc. Ktoś przyniósł taboret, ktoś inny termos z herbatą. Na karteczkach zapisywano numery, żeby nikt nie wpychał się przed. I gdy tylko ktoś krzyknął, rzucili mięso. W jednej chwili cała ulica wiedziała. Ale często zamiast towaru na półkach stały tylko słoiki z octem. Wszędzie ten sam zapach. Szklane butelki, kurz, puste skrzynki. Ekspedientki rozkładały ręce, powtarzając słynne zdanie: nie ma, proszę pani, jeszcze nie dowieźli. Brak towaru był codziennością i to właśnie on uczył kombinowania, bo kiedy nie dało się kupić, trzeba było wymyślić inny sposób. Znać kogoś w sklepie, w hurtowni, w rzeźni, w GS-ie. Kogoś, kto odłoży, kto da spod lady, kto da znać, jak rzucą. Ludzie potrafili godzinami polować na mleko, a potem wymieniać je na papierosy, mięso na mydło, cukier na kawę.
To była gospodarka emocji i przysług, a nie złotówek. Dla jednych to był koszmar, dla innych gra. Kto potrafił kombinować, ten żył lepiej, a kto nie umiał, ten po prostu nie miał. W PRL-u nie wystarczyło mieć pieniądze, trzeba było mieć człowieka, bo w tamtym systemie pieniądz nie był walutą, walutą była znajomość. Każdy znał kogoś, kto mógł załatwić. Ktoś miał kuzyna w sklepie mięsnym, ktoś bratanka w zakładach mięsnych, ktoś inny sąsiadkę w komitecie, która miała dostęp do talonów na pralkę. I tak kręcił się cały kraj, od przysługi do przysługi. Wystarczyła butelka wódki, karton papierosów albo pudełko czekoladek z Peweksu. I nagle cudownie znajdowało się miejsce na liście. Często mówiło się, nie ma rzeczy niemożliwych, są tylko ludzie, których jeszcze nie znasz. Wielu z tych ludzi od załatwiania stało się lokalnymi legendami. Wiedzieli, jak rozmawiać, jak poprosić, jak się odwdzięczyć. Ja telefon dzwoniły częściej niż sekretarza partii. Bez nich nic się nie działo. Od ślubu po pogrzeb. Na osiedlach powstawały całe sieci wzajemnych przysług. Za naprawę telewizora dostawało się kilogram kiełbasy, za dostanie mięsa karton cementu, za karton cementu przerzut benzyny z PGR-u. To był świat, w którym wszystko miało swoją wartość, ale nikt nie płacił gotówką. Nie było sklepów internetowych, nie było reklam. Były tylko szeptane hasła. Znam jednego, co to ma. Pogadaj z Jankiem z trzeciego piętra. On coś wykombinuje. Wpadnij do Staszka. On ma dojście. To był nieformalny system gospodarczy. Szara sieć, która działała sprawniej niż cała gospodarka centralnie planowana. Państwo rządziło na papierze, ale prawdziwą władzę mieli ci, którzy potrafili załatwić. Nie każdy klient był równy. W PRL-u liczyło się, kogo ekspedientka zna, bo prawdziwe skarby nie stały na półkach, leżały pod nimi. Tam, w cieniu lady, ukryte były cuda, kawa z NRD, kiełbasa z prawdziwego mięsa, puszki z ananasem, a czasem nawet papier toaletowy, symbol luksusu tamtych lat. Dla zwykłego człowieka sklep wyglądał jak pustynia, ale dla swoich był rajem. Ekspedientki znały swoich klientów po twarzy. Wiedziały, kto przyniesie kwiaty, kto bombonerkę, a kto potrafi tylko narzekać. Tym pierwszym towar się znajdował, dla reszty. Niestety, proszę pani, już się skończyło.
Wiele kobiet, które pracowały w sklepach, miało władzę większą niż niejeden dyrektor. To one decydowały, kto dziś wróci do domu z mięsem, a kto z pustą torbą i złością w oczach. Towar spod lady stał się pojęciem legendarnym, szeptanym hasłem, które oznaczało nadzieję. Jeśli ktoś miał znajomości, mógł dostać wszystko. Wystarczyło wiedzieć, jak poprosić i jak się odwdzięczyć. Z tyłu sklepu, za drzwiami na zaplecze, toczyły się małe transakcje. Czasem wystarczyła butelka wódki, czasem kawa z paczki z zachodu, czasem tylko dobre słowo, ale zawsze trochę ryzyka. Milicja wiedziała, że ten proceder istnieje. Czasem przymykała oko, bo i milicjanci potrzebowali towaru spod lady. Tak wyglądał codzienny teatr przetrwania, z pozoru szary, smutny i biedny, a w rzeczywistości pełen emocji, adrenaliny i wzajemnych układów. Bo w PRL-u prawdziwy handel odbywał się nie przy kasie, ale za ladą. Kiedy czegoś nie dało się kupić, trzeba było to zrobić samemu. I tu właśnie Polacy pokazali, że są mistrzami improwizacji. W tamtych czasach każdy był trochę inżynierem, trochę wynalazcą, a trochę magikiem od naprawy niemożliwego. W domach stały stare radia, pralki, telewizory i żaden z nich nie działał do końca tak, jak powinien, ale każdy miał w rodzinie kogoś, kto potrafił je ożywić. Czasem drutem, czasem gwoździem, czasem taśmą izolacyjną. I działało, bo w PRL-u nie liczyło się, jak ważne, że działa. Złote rączki potrafiły naprawić wszystko. Własnoręcznie konstruowali anteny z wieszaka, kable z drutu miedzianego, a odkurzacze przerabiali na kompresory do malowania. Na wsiach spawano traktory z 5 wraków, a w miastach budowano meble z palet, skrzynek i resztek płyty wiórowej. Nie istniało pojęcie wyrzucić. Każdy przedmiot mógł dostać drugie życie. Z puszki po konserwach robiło się popielniczkę, z koca, pokrowiec na siedzenia, z drutu, uchwyt do wszystkiego. Wielu ludzi tworzyło domowe warsztaty z piłami, śrubkami, częściami, nie wiadomo skąd. Tam, przy świetle żarówki, rodziły się małe cuda. Nie dla zysku, ale dla przetrwania. To była epoka, w której człowiek mógł nie mieć pieniędzy, ale jeśli miał pomysł i trochę narzędzi, był bogaty, bo potrafił zrobić coś z niczego. I to była prawdziwa duma. Niektórzy z tych domowych majsterkowiczów wynaleźli rozwiązania, o których dziś inżynierowie mogliby pisać prace doktorskie. Tylko nikt nie zgłaszał patentów, bo w PRL-u patentem była sprytna głowa i stare kombinerki.
W PRL-u mówiło się, że zakład pracy to drugi dom i wielu ludzi traktowało go dosłownie, bo z tego domu można było czasem coś przynieść, a właściwie wynieść. Nie z chciwości, tylko z potrzeby, bo skoro w sklepie nic nie było, a w fabryce wszystko się produkowało, to logika była prosta. Państwowe to niczyje. Robotnicy wynosili gwoździe, śrubki, papier toaletowy, a czasem całe elementy maszyn. Kto pracował w rzeźni, miał mięso. Kto w drukarni, papier, kto w PGR-ze ziemniaki i jajka, a kto w biurze mógł wynieść choćby długopis, kalkę, koperty. Nikt tego głośno nie nazywał kradzieżą. To było raczej wyrównanie strat za to, że pensja nie starczała nawet do połowy miesiąca. Wszyscy wiedzieli, że wszyscy to robią i wszyscy milczeli. Czasem zakłady same przymykały oczy, kierownik też brał. Ktoś mu przyniósł flaszkę, ktoś coś naprawił po godzinach, a ktoś inny po prostu się odwdzięczył. Tak działał ten cichy układ społeczny, pełen hipokryzji, ale też ludzkiego zrozumienia. Niektórzy potrafili z tego zrobić sztukę. Z części z fabryki powstawały skutery, kosiarki, a nawet łódki. Domowe zapasy śrub, linek i rur były dumą każdego majsterkowicza, bo nigdy nie wiadomo było, kiedy to się przyda. Ludzie śmiali się wtedy, że w Polsce nic się nie marnuje, bo zanim cokolwiek trafiło na śmietnik, musiało przejść przez kilka rąk i znaleźć nowe życie. Wynosiło się nie tylko rzeczy, wynosiło się też spokój, że jutro się jakoś przeżyje. Bo w tamtym świecie, żeby mieć cokolwiek, trzeba było być trochę robotnikiem, trochę przemytnikiem, a trochę filozofem. Kiedy ktoś miał w rodzinie kogoś za granicą, to był jak święty Mikołaj dla całej kamienicy, bo paczka z zachodu była czymś więcej niż prezentem. Była oknem do innego świata. W środku pachniało inaczej. Kawa, czekolada, guma do żucia, kolorowe swetry, a czasem nawet kosmetyki, których nikt tu nigdy nie widział. Każdy zapach mówił jedno: tam żyje się lepiej. Ludzie otwierali te paczki z nabożnym szacunkiem, a dzieci nie mogły uwierzyć, że istnieją dżinsy, które naprawdę są niebieskie. Pamiętasz Pewex? To był sklep marzeń. Zachód w miniaturze, schowany za szybą i za dolarem. Wchodziło się tam jak do innego świata. Czysto, pachnąco, wszystko równo ułożone, a ekspedientka miała minę, jakby pracowała w ambasadzie. Na półkach stało to, czego nie widziało się nigdzie indziej. Coca-Cola, whisky, magnetofony, guma Donald, zabawki z Japonii, perfumy z Francji. Ale dla większości ludzi te towary były jak sen.
Można było je tylko oglądać, bo w Peweksie nie płaciło się złotówkami. Trzeba było mieć dolary, bony albo kogoś, kto miał. I tak znowu wracamy do polskiej zasady numer 1. Znajdź właściwego człowieka. Wielu kombinowało, jak zdobyć walutę, czasem przez krewnych za granicą, czasem przez wymianę, a czasem po cichu przez cinkciarzy. Dzięki temu dzieci dostawały żelki Haribo, a rodzice mogli zapalić Marlboro i przez chwilę poczuć się jak w filmie. Paczki z Niemiec, z Ameryki, z Kanady krążyły po Polsce jak relikwie. Rozdzierano papier, oglądano metki, a sąsiedzi przychodzili tylko zobaczyć. Nie z zazdrości, ale z ciekawości świata, którego nikt nie mógł jeszcze dotknąć. Zachód był wtedy snem, ale dzięki kombinowaniu ten sen dało się czasem odrobinę przybliżyć. Na rogach ulic, pod hotelami, w cieniu neonów, tam stali oni, cinkciarze, w skórzanych kurtkach z zawadiackim spojrzeniem i szeptem, który znali wszyscy. Cinkciarz panie, dolary, marki, funty, bony, wymiana korzystna. Nie mieli biur, nie mieli kas fiskalnych, ale mieli coś, czego pragnęło pół kraju – dostęp do zachodu. Kupowali i sprzedawali waluty, zegarki, dżinsy, magnetofony, a czasem nawet całe marzenia o lepszym życiu. Byli ryzykanci. Zarabiali więcej niż dyrektor fabryki, ale każdego dnia mogli skończyć z kajdankami na rękach. Milicja ich ścigała, choć często po godzinach sama korzystała z ich usług. Cinkciarz był jak współczesny bank, kantor i pośrednik w jednym. Bez niego nie istniała żadna poważniejsza transakcja. To on wiedział, gdzie zdobyć dolary, jak kupić magnetofon z NRD i kto akurat przemyca dżinsy z Berlina Zachodniego. Ludzie bali się z nimi rozmawiać, ale jeszcze bardziej bali się ich nie znać. Bo jeśli chciałaś kupić coś z Peweksu, bez waluty nie miałaś szans, a oficjalnie jej mieć nie wolno. Więc kombinacja była jedynym wyjściem. Cinkciarze mieli własny język, własny kodeks i własne zasady. Liczyło się słowo, nie paragraf. Jedno kiwnięcie głową znaczyło więcej niż podpis na umowie. Wielu z nich stało się legendami, półświadkiem z nutą elegancji, bo potrafili poruszać się między światem biedy a światem luksusu. Niektórzy zrobili na tym fortuny, inni skończyli w więzieniach albo uciekli na zachód z walizką pełną marek i strachu, ale przez chwilę to właśnie oni byli symbolem wolności. W kraju bez wolnego rynku to oni mieli prawdziwą władzę. Dziś mówi się o nich z uśmiechem, ale wtedy to oni uczyli ludzi jednej z najważniejszych rzeczy w PRL-u – Że system można obejść, jeśli tylko ma się odwagę i trochę dolców w kieszeni. Gdy państwowe fabryki nie nadążały, ruszały prywatne, te najmniejsze, domowe. Bo w PRL-u każdy dom mógł być warsztatem, każda piwnica małą fabryką, a każda kuchnia laboratorium wynalazcy. Ludzie robili wszystko, dosłownie wszystko, od alkoholu z własnego zacieru, po ubrania szyte na starych maszynach Singer, które pamiętały jeszcze czasy wojny. Szycie, haftowanie, cerowanie to nie była pasja, to była konieczność. Dzieci nosiły swetry po starszym rodzeństwie, a kurtki pożyczało się na zimę, z nadzieją, że w przyszłym roku uda się coś nowego załatwić. Kto miał talent, ten potrafił zarobić. Krawcowe, szewcy, elektrycy mieli pełne ręce roboty. Sąsiedzi przychodzili z całym dobytkiem. Zrób mi buty, napraw telewizor, skróć płaszcz, podszyj spodnie. W zamian była flaszka, kilo cukru albo kawa z paczki z zachodu. Po wsiach robiono mydło, przetwory, a nawet sprzęt domowy. W blokach powstawały anteny satelitarne z garnków, a w garażach radia i lampki z części od traktora. Każdy znał kogoś, kto coś robi na boku. Nie z chęci oszustwa, ale dlatego, że państwo nie dawało rady. Niektórzy potrafili na tym dorobić się całkiem nieźle. Szewc miał lepszy zarobek niż kierownik zakładu, a krawcowa mogła zarobić więcej niż nauczyciel, bo to, co było rzadkie, było cenne, a rzadkie było wszystko. Z tego domowego przemysłu rodziła się duma. Poczucie, że mimo absurdów systemu Polacy potrafią sobie poradzić, że gdy coś nie działa, zrobią to sami, po swojemu i zrobią dobrze. To właśnie wtedy narodziło się powiedzenie Polak potrafi. Nie jako żart, ale jako sposób na życie. W kraju, w którym kombinował każdy, milicja nie mogła karać wszystkich, bo wtedy musiałaby zamknąć pół Polski, a drugie pół dostarczałoby im jedzenie do celi. Milicjanci widzieli wszystko: handel spod lady, walutę w kieszeni, mięso z rzeźni, a nawet gorzałkę pędzoną w szopie za wsią. Ale często zamiast legitymować, po prostu pytali: masz coś dla mnie? Wielu z nich miało swoje układy. Z sąsiadem z bazaru, z kierownikiem sklepu, a czasem nawet z cinkciarzem, którego powinni ścigać. Bo w końcu każdy chciał po prostu żyć lepiej, nawet ten w mundurze. Zdarzały się oczywiście pokazowe kontrole. Przyjeżdżała komisja, milicja, kamera z kroniki filmowej i udawano, że walczy się z pseudohandlem i pryciarstwem.
Ale zaraz po wyjeździe inspektorów wszystko wracało do normy. Państwo grało swoją rolę, a obywatele swoją. Jedni udawali, że przestrzegają przepisów, drudzy udawali, że w to wierzą. Milicja w PRL-u była jak sąsiad, który widzi, że wynosisz coś z pracy, ale nie powie nic, jeśli dasz mu kawałek kiełbasy. Bo przecież wszyscy byli w tej samej grze, grze o przetrwanie. Ten układ opierał się na wzajemnym zrozumieniu, nie na zaufaniu, tylko na potrzebie spokoju. Każdy wiedział, że lepiej się nie wychylać, nie donosić, nie pytać za dużo. W końcu jutro też trzeba coś załatwić. I tak właśnie powstała cicha umowa społeczna. System był dla papieru, a życie dla ludzi. Milicja patrzyła, ale przymykała oko, bo przecież też miała rodzinę. Życie w PRL-u było jak niekończący się eksperyment. System próbował wychować obywatela idealnego, posłusznego, spokojnego i wdzięcznego, a obywatel w odpowiedzi stworzył człowieka, którego nie dało się złamać. Sprytnego, cierpliwego i, co najważniejsze, pomysłowego. To była epoka, w której nikt nie miał, ale każdy jakoś miał. Nie było części, a samochody jeździły. Nie było farby, a mieszkania miały kolor. Nie było mięsa, a na święta każdy coś położył na stole, bo Polacy nauczyli się robić niemożliwe. Czasem z dumy, czasem z desperacji. Kombinowanie stało się sztuką życia. Cisi bohaterowie dnia codziennego, matki, które zdobywały mleko w proszku, ojcowie, którzy w nocy majstrowali w piwnicy i sąsiedzi, którzy dzielili się tym, co zdobyli. Każdy z nich walczył o normalność, o choć odrobinę godności w świecie absurdów. To była codzienność, w której trzeba było kombinować, żeby kupić papier toaletowy, ale też, żeby się po prostu uśmiechnąć, bo śmiech był najlepszym lekarstwem na bezsilność. Dziś, gdy patrzymy na tamte czasy, łatwo je wspominać z sentymentem, bo mimo biedy, braku i propagandy była w tym wszystkim pewna wspólnota. Ludzie byli razem, pomagali sobie, kombinowali, ale z sercem. I może właśnie dlatego przetrwali, bo w kraju, w którym nic nie działało, działało jedno – człowiek. To była prawdziwa sztuka przetrwania. Nie wbrew sobie, ale dzięki sobie. Dziękuję za oglądanie. Jeśli nie chcesz przegapić moich następnych filmów, zostaw subskrypcję.